Ostatnio w Chińczyku dorwałam podróbkę Labubu. Kosztowała, jak widzicie, czterdzieści złotych, więc stwierdziłam, że właśnie wezmę i razem sobie otworzymy i zobaczymy, co tutaj się kryje i jak to wygląda. Ja tu otwieram i może nie będę zaglądać do środka. Pierwsi wy zobaczycie. O! Myślałam, że nie będzie w tym, a jednak prawie jak oryginał. I też tutaj mamy logo właśnie tych marków, który otwórzmy, zobaczmy. To jest ten, co chciałam chyba. No. <laughs> No Jezu, tam widać, że to jest podróbka. Zobaczcie. Ładne, no nie powiem, ładne to jest, podoba mi się. Ale tak tutaj mamy no niedomalowane, takie trochę starte. No i te nóżki się tak kręcą. Fajne, no nie powiem, fajne, fajne, takie milusie dosyć. Ale czy bym kupowała oryginał za ponad trzy stówki, to tak nie wiem, ale taką podróbkę fajnie sobie otworzyć. To szczerze i tak pewnie nie będę tego nosić nigdzie, tylko gdzieś będzie sobie leżało.